Cześć Wam, to ja TMR. No i dziś kolejny filmik z serii Okiem Kolekcjonera, na którym omówimy sobie tego tutaj oto gniadego panicza, którym jest Yuletide Greetings jako koń świąteczny na 2020 rok. Jest to skala traditional oczywiście i model został wprowadzony w, już Wam mówię, w 2016 roku jako Premier Club i został wyrzeźbiony przez Karen Gerhardt. Nie wiem, jak to się czyta za bardzo, ale on był taki skarogniady bardziej, bym powiedziała. I tak, ogólnie tutaj ten konik właśnie na 2020 rok był produkowany tylko właśnie rok temu, w 2020 roku. No i każdy konik świąteczny, który co roku jest inny, oczywiście i jeden, posiada także swoje ubranko, którego nie mam zamiaru zakładać, bo jest tragiczne. Mogę zaraz Wam je pokazać, ale to za chwilkę. Pierw omówimy sobie samego konika. Jest on oczywiście na moldzie konia Shire. Jak pewnie może kojarzycie, w sprzedaży na Monocerusie była właśnie jego wersja siwa z takimi kokardkami na grzywie oraz zaplecionym ogonem. To jest wersja z zaplecioną grzywą, znaczy z rozpuszczoną grzywą i rozpuszczonym długim ogonem. W sumie konik, powiem Wam, jest bardzo przyjazny dla oka i aktualnie na tą chwilę, jak nagrywam filmik, to akurat ja go sprzedaję, gdyż mam w planach kupić co innego. Jest on maści jasnogniadej, takiej bardzo przyjemnej dla oka. Patrząc na to, że większość modeli z Breyer, jeśli już są gniade, to są ciemne gniade. Na przykład taka Wings, koń Sable Island, Protocol, jakiś ten Dominante, Valegro, chociaż Valegro jest skarogniady bardziej. Walentyna w sumie jest też, nie jest też aż taka jasna jak ten, a on jest właśnie taki no, bardzo, bardzo, bardzo jaśniutki. No i jest też ogromny, jest to jeden z większych Breyerów, a dokładniej szerszych po prostu. Jest taki dość masywny. I tak, cóż mogę o nim powiedzieć? Ogólnie model jest bardzo szczegółowy, zwłaszcza jego pysk. Zaraz Wam tutaj <laughs> go przybliżę. Jest też dość ciężki. Spójrzcie, ma żyły, ma tutaj takie wibrysy przy pysku. Niestety nie ma zmarszczek, ale tak, oczka ma czarne ze źrenicą zaznaczoną. Tutaj na szyi ma zmarszczki, pięknie zaznaczone mięśnie. Tutaj wszystko. Żyły na brzuszku. Ma napis Happy Holidays 2020, jego numer seryjny.
Ma także wyrzeźbione podkowy, które akurat nie są pomalowane w żadnym stopniu, z czego tylko dwie tylne mają detale, właśnie te tutaj no, gwoździe, a te przednie nie mają takich detali, ale no są. Jak widać, konik także ma wyrzeźbione oraz pomalowane kasztany, więc to jest także na duży plus. Ma zaznaczone żyły na nogach. Długi, powiewający ogon, który jest naprawdę ładnego kształtu, muszę przyznać, bo na przykład taki mold od Telo, czyli pewnie bardziej znany dla Was SBH Phoenix, no ma ten ogon taki szeroki i totalnie płaski jak paw, co przez to akurat wyklucza kupienie go przeze mnie do mojej kolekcji. A ten jest taki, no po prostu bardzo ładny, taki pięknie wyrzeźbiony z każdej strony, nie jest w żadnym stopniu płaski, jest po prostu ładnie zaznaczony i rozwiany. Tak samo włosy na szczotach są normalnie tak fajnie latają w każdą tutaj stronę, jak idzie wiatr. Także to bardzo na plus. Tak konik prezentuje się od <laughs> przodu. Bardzo zgrabnie w sumie. Konik jest bardzo fotogeniczny i ogólnie spoko jest, naprawdę. I tak, cóż jeszcze mogę o nim powiedzieć? Jeśli chodzi o wartość tego modelu, no to on akurat zawsze, znaczy odkąd wyszedł, był mega trudno dostępny, nawet za granicą i już nawet w tej chwili ciężko go nadal dostać. I jego ceny ogólnie bardzo podskoczyły względem tych, które były oryginalnie na Breyerze, gdyż w tej chwili jego cena waha się, wiecie, za NIP, czyli New in Box, widziałam od 150 do 250 dolarów, czyli około 500, od 550 do no, prawie 800 zł za ten model, więc to jest bardzo dużo. Za tyle można kupić sobie konia prosto z Premier Clubu, powiedzmy za te 250 dolarów, więc no jest to sporo. Ja akurat mam go na sprzedaż taniej, dość dużo taniej <laughs> niż chodzi normalnie. Ale tak jak mówię, konik jest naprawdę, naprawdę ładny. Tutaj na pysiu ma takie jeszcze białe rozjaśnienie, jak niektóre gniady mają. Możliwe, że coś z mączystości może ma. Nie, niestety nie znam się na genetyce maści. Jest to wałaszek.
I cóż jeszcze mogę powiedzieć? To teraz przejdziemy sobie do jego stroju, bo ma także derkę, kantar, owijki, takie prowizoryczne owijki i ogólnie taki, wiecie, świąteczny strój, więc ja wam go pokażę. Ten strój ja posiadam tutaj. I tak, ma prawdziwe dzwoneczki, które dzwonią. I tak, ja nie mam zamiaru go zakładać na tego konia, gdyż odkąd on do mnie przyszedł, nie zakładałam go, naprawdę, ponieważ dla mnie to jest jedna wielka masakra. Próbowałam, ale no nie. I tak, konik posiada taki zwykły kantar, który się na niego tutaj zakłada, na gumeczki, więc też wejdzie na inne modele. Tutaj ma takie cztery owijki z takimi ślicznymi złotymi gwiazdkami na nogi. Wiecie, zawija się coś w tym stylu właśnie jak na moim palcu, który robi się czerwony. Ale no są cztery. I także jest derka połączona z czymś takim. Tu, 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 tu. Dzwonią dzwoneczki, to jest fajne akurat. I tu jest taka derka ala polarowa, z taką wielką kokardą tutaj. I z tej strony jest napis Happy Holidays. I tak, od dołu tutaj na brzuszku jest rzep. Tutaj oraz tutaj jest coś takiego. I to akurat jest przyklejone, tego nie da się tutaj rozszczepić, trzeba zakładać przez głowę. Tutaj zakłada się coś takiego tu. Tak wisi na ogonie jest taka właśnie kokarda. A tutaj, to co jest tutaj przyszyte, to się zakłada na szyję, na grzywę, że są, wiecie, taka niby jemioła, czy co to tam i kokardki. I tutaj pod spodem jest taki haczyk, który zapina się o kantar. Wtedy to się trzyma wszystko razem. I fajnie dzwoni. No ale tak jak mówiłam, ja nie będę tego zakładać. Dla mnie to jest istna katorga. Więc w sumie to by było chyba na tyle. Możecie do mnie pisać o niego, jeśli w ogóle będzie jeszcze do tego czasu, aż wstawię ten filmik. Na pewno pod filmem dam Wam znać, czy jest jeszcze dostępny. A tymczasem dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!